Oto jak wygląda zapchany filtr DPF w BMW E60 XDRIVE z 235-konnym silnikiem o pojemności 3 litrów. Nasza pracownia regeneracji wykorzystuje najnowocześniejsze dostępne techniki, jedynie profesjonalny sprzęt. Zajmujemy się regeneracją mokrych i suchych filtrów cząstek stałych DPF i FAP oraz katalizatorów samochodowych. Stosowana przez nas metoda regeneracji jest najnowocześniejszą metodą rekomendowaną przez producentów filtrów. Jest również najbezpieczniejszą i najskuteczniejszą metodą usuwania zanieczyszczeń z filtra. Regeneracja w specjalnie przygotowanej do tego maszynie jest jedyną w pełni legalną metodą regeneracji DPF. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego pod numerem 725 803 803. Zapraszamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej www.filtry-dpf-fap.pl.